Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Z tej strony Andzia i jesteśmy teraz w Akademii Zimowej. Akademii Twierdzy Zimowej. Akademii Magów, nie wiem jak to już teraz nazwać, ale gadamy z Savosem Arenę o Saarthalu.
Proszę tylko nie mów mi, że kolejny uczeń spłonął. I tak mam już dosyć na głowie.
Yy... Znaleźliśmy jakąś kulę, e, jakąś kulę. Tolfdir chciał, żeby ci ją... Znaleźliśmy coś w Saarthalu. Tolfdir uważa, że to ważne.
Oczywiście domyślam się, że nie byłoby cię tutaj, gdyby nie było to coś istotnego. Dziękuję za zwrócenie na to mojej uwagi. Twoją małą grupką na ogół opiekuje się Tolfdir, prawda? Jako że obecnie najwyraźniej jest czymś zajęty, a ja będę musiał zobaczyć to odkrycie na własne oczy, myślę, że musisz zacząć zgłębiać ten temat. Porozmawiaj z Uragiem w Arkaneum. Sprawdź, czy wie coś o czymkolwiek, co pasowałoby do twojego odkrycia. No i dobra robota. Następnym razem, gdy będziesz zwiedzać norskie ruiny, może ci się to przydać.
<laughs> Kostur magicznego światła. Spotkałeś kiedyś mnichów zakonu Ci?
Osobiście? Nie, ja nie. Jeden z nich doradzał arcymagowi, kiedy ja byłem zaledwie uczniem. Ale to było wiele, wiele lat temu, zanim wszyscy członkowie zakonu zostali wezwani z powrotem na wyspę Arteum i zakon ten całkowicie zniknął.
Aha.
Mhm.
Co mi to dał za kostur magiczny?
A teraz muszę cię przeprosić.
No idź, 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 idź. Krótko mówiąc, ee, co bym teraz wyrzucił stąd? Kaptur nowicjusza. Ile? O, jeny. Sobie ten kostur jeden wyrzucę. Okej, poszedł. Wszystkie klejnoty dusz są moje. I teraz <laughs> jestem przeciążony. Eee, co by tutaj wywalić? Mm, coś ciężkiego. Smoczą kość jedną? Okej. Bo, jak to jeszcze walnęło.
Mogę jeszcze coś tu sobie wziąć? O, spokojnie. O, o, to są wszystko bardzo wartościowe rzeczy, tak a propos. Wszystko weźmiemy. Mm, i to wszystko byłoby wtedy. A, rafinowany malachit. Elfia tarcza tłumienia mrozu. Aha, już mam za duże obciążenie. Świetnie. E, dobrze, to ja wtedy to odstawiam tutaj, a... a dobrze, na dół wtedy. Arkaneum. Hmm. Mhm. To jest ten gość, z którym musimy pogadać. A patrzę jeszcze, czy coś tu ciekawego na nas. O, Księga Smoczego Dziecięcia. Czyli coś o nas. Powstanie i upadek ostrzy.
I nie waż się źle traktować tych ksiąg.
Gadamy.
Rozumiemy się?
Ajaj! Urach gro szup.
Jesteś w Arkaneum, którym zarządzam ja. To tak, jakbym miał własny wymiar w otchłani. Spróbuj zakłócić spokój w moim Arkaneum, a każę Atronachom rozerwać cię na strzępy. Potrzebujesz pomocy?
<laughs> Najpierw grozi, a później oferuje pomoc. Eee, imponująca biblioteka.
O tym, jak dobry jest mag, decyduje to, co wie. Ja staram się udostępniać jak najwięcej wiedzy. Opiekujemy się tą kolekcją od drugiej ery. W tym czasie ksiąg przybywało i ubywało, ale większość się zachowała.
Mhm. Co masz na sprzedaż?
Leży tu kilka rzeczy, które nie nadawały się do mojej kolekcji. Możesz je przejrzeć.
Uuu. Mogę coś mu sprzedać? Dziennik Chodlaka. A, kontrakt, mapa skarbów, ale nic tu. Aha, tylko to. Hmm. Hmm. Gdyby to byłoby związane z jak... O, to jeszcze akurat zostawię. A co on miałby?
Nic ciekawego w sumie. Eee, traktujesz swoją pracę bardzo poważnie.
Oczywiście, że tak. Gdybym tego nie robił, większość tych ksiąg zostałaby spalona lub obrócona w niwecz jeszcze przed nadejściem trzeciej ery. Magom należy przypominać o zachowaniu ostrożności w pobliżu materiałów badawczych.
<laughs> Nieźle. Eee, czy szukasz jakichś specjalnych ksiąg?
Tak, znasz taką postać jak Shalidor? To bardzo potężny mag z pierwszej ery. Niewielu rozumie magię tak dobrze jak on. Ukrył się w Labiryntianie i poświęcił cały swój czas na badania i naukę.
A, Labiryntian.
Napisał więcej niż można sobie wyobrazić. Potem jego dzieła zostały rozproszone po całym Skyrim. Ale są one nieprzydatne dla kogoś, kto nie potrafi ich przetłumaczyć. Należę do nielicznych, którzy mogą to zrobić. Podobno gdzieś pojawiły się jego kolejne prace. Jeśli je znajdziesz, mogą nam się przydać.
Okej. Rozpoczęte spostrzeżenia Shalidora. Potrzebuję informacji o czymś, co znaleźliśmy w Saarthalu.
Wiem, czego chcesz. Tutaj wieści szybko się rozchodzą. Udało ci się odkryć jakąś wielką tajemnicę, co? Nie musisz nawet pytać.
No.
Nie, nie mam niczego dla ciebie. Przynajmniej na razie.
Nie masz niczego, co mogłoby pomóc?
Powiedziałem już, że nie. Ortorn ukradł kilka ksiąg, gdy uciekł do twierdzy Zabójczego Blasku, żeby przyłączyć się do przywoływaczy. Coś w rodzaju propozycji zawarcia pokoju. Wydaje mi się, że w tych tomach mogły znajdować się ważne informacje. Jeśli chcesz je mieć, musisz porozmawiać z Ortornem.
Okej. Okay. Um, kim jest ten Orton?
Był uczniem tej akademii. Niezbyt utalentowanym, ale zadawał się z grupą magów, którzy go polubili. Kiedy oni odeszli, uciekł za nimi. Ukradł zapasy i księgi akademii, pewnie po to, żeby im się przypochlebić.
Aha. Dlaczego ci magowie są w twierdzy zabójczego blasku?
Nazwijmy to rozbieżnością opinii z akademią. Interesowały ich badania wykraczające poza granice wyznaczone przez akademię. Dlatego przekonano ich, żeby odeszli.
Aha. Nikogo nie obchodzi, że Orton okradł Akademię.
Nie na tyle, by się tym zajmować. Arcymag Aren pozwala, by to wszystko samo mogło się uporządkować. Ale zdaje się, że porządkowanie przypadnie tobie. Powodzenia.
Cii. Świetnie. Czy mogę w czymś pomóc Akademii?
Jeśli masz ochotę na poszukiwanie przygód, to zawsze potrzebuję ludzi, którzy wyniosą cenne księgi z bardziej niebezpiecznych miejsc.
Mm, chcę przeżyć jakoś.
No dobrze, zapisałem ostatnie miejsce, o którym słyszałem. Sprawdź je, tylko ostrożnie.
Okej. Wody otchłani.
Walcz dobrze!
Mhm. A nie to. O.
Ej, ty! Mam kilka pytań. Znasz trochę Saarthal, prawda? Doszły mnie słuchy, że coś tam znaleziono.
Może.
Dobrze o tym wiem. <laughs> Proszę, nie obrażaj mojego intelektu. Tolfdir wciąż tam jest, prawda? Oczekuję pełnego raportu, gdy powróci.
No co ja jestem?
W Saarthal odkryto coś na tyle istotnego, że Tolfdir wysłał nowego członka Akademii, samotnie, by ten dostarczył wieści. To brzmi zupełnie jak coś, co powinno interesować wszystkich. Mnie w szczególności.
Ach, gin, człowieku.
Dziękuję ci za pomoc. Możesz już iść.
Nie cierpię tego typa. Nie cierpię. Komnata żywiołów? A jak się wychodzi tędy? Skyrim. Gdzieś ja to wylądowałem? Aha, tu ja wylądowałem. E, lepiej nie spadnę tutaj. Także. Dokąd ja mam teraz lecieć? Twierdza zabójczego blasku. Aha. A, jesteśmy przy Białej Grani. To zalecimy tam. Jak już jesteśmy w pobliżu. I zrobimy może do końca odcinku mały, małe kowalstwo. Kamień szlifierski. Mogę coś tu wygarbić. A, nie wyszło, ale no dobrze, nie będę z powrotem tego, do tego wracał. Piec hutniczy. Eee, rudę srebra. Sztabkę srebra znaczy się i sztabkę złota. Okej. Kuźnia kowala. A, nic tu nie idzie zbytnio zrobić. A, biżuteria oczywiście. Eee, zło... To wygląda ciekawie. czterysta osiemdziesiąt pięć, pięćset pięćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt pięć. Kowalstwo wzrasta do osiemdziesiątego ósmego poziomu. Świetnie. sto dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Teraz mogę złoty naszyjnik.
O jeny. To się nazywa sposób zdobywania ko- poziom, kolejnych poziomów kowalstwa. Eee, no dobrze, to, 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 to. Tyle, że... Mm. Jak długo chcesz czekać? Poczekamy do dziewiątej z rana. Chociaż nie będzie dziewiąta z rana. Będzie ósma pięćdziesiąt jeden, ale no dobrze, a wtedy dam jeszcze jedną dodatkową godzinę. Mogę coś ulepszyć? A, mogę ulepszyć. Wieszka, na ile to zwiększa się? Aha, o dwadzieścia punktów. O, jest Arianny.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się.
No dobrze, chodź tu, kobito, ja chcę tobie posprzedawać parę rzeczy. No, no, no.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
Co masz na sprzedaż?
Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Ebonowa buława. Nieźle, ebonowe strzały. Wow. Sobie kupię być może. Orkowa buława, stalowe strzały, szklany łuk, e, uświęcony stalowy miecz. E, aha. Mi się wydaje, że kiedyś miała właśnie ebonową zbroję tutaj, ale... No dobrze, co tu? Narzędzia do balsamowania. Trychy zostawię. Elfie rękawice sprzedamy. To sprzedamy, to sprzedamy. Mm. Mm. Stalowe strzały zostawimy, może i tak one nic nie ważą.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
No dobrze, i teraz lecimy do Belethora, u którego już dawno powinniśmy uzyskać jakiś porządny rabat na, nasz, na naszą działalność gospodarczą.
Mam tu coś dla każdego. Wszystko jest na... Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
No dobrze, zobaczymy, co on ma najpierw. Eee, nic ciekawego, czarna szata, jakieś tam rzeczy, eliksiry.
Mhm. No to sprzedajemy. Sprzedamy mu a, tak, kostur Iryka Galdursona. Sprzedamy mu pięćdziesiąt jeden do... To jeszcze zostawimy tą, ten stalowy miecz. A srebrny naszyjnik z szafirem. To też, to też, to też, też, też. Coś, no i to starczy póki co. Hmm. Więcej u niego nie sprzedam. Jakoś mało forsy ma tym razem. Okej. Okay. Pójdziemy do nie Balimunda, ale Eolunda. Może uda nam się u niego coś posprzedawać. O ile on będzie tutaj, bo go nie widzę w ogóle. Niebiańska kuźnia. Te u, u, u. Daedryczne? To pradawne norskie buty? Mogę nawet tutaj je? Wow, nie wiedziałem nawet. Draugrowy, o jeny. Już mogę to wszystko wytwarzać. O, nieźle nawet. Jest Eolund.
Mam sporo stali do wykucia.
Potrzebuję szkolenia w
To szlachetna sztuka. Pokażę ci, co mogę.
złoto. O jeny. osiemdziesiąty poziom to już chyba. Jeszcze o osiemdziesiąty poziom. Kowalstwo ebonowe, no właśnie. Brakuje mi forsy po prostu, żeby uzyskać kolejny poziom. Um, kolejny poziom, żeby rozdać e, punkt na kowalstwo ebonowe. Smocza przystań. Bo jeśli udałoby mi się tu uzyskać teraz do trzydziesty siódmy poziom postaci. O, już nie mam punktów. E, punktów kondycji więcej.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Hmm.
No dobrze, coś tutaj zrobimy. Eee, złoty wysadzony to damy. Jakiś klejnot dusz mały. Drobny klejnot dusz. O, mam pięć nawet. O, to dobrze, to przynajmniej...
Ten przeklęty konflikt spowodował, że ostatnio nikt nie ma czasu poświęcać się swym pasjom. Ja na przykład wolę księgi i magię.
A, dobrze. Przedmiot, e, broń jednoręczna oraz drobny klejnot dusz. Mhm. Przedmiot to zaklęcie do iluzji, klejnot taki. Okej. Przedmiot taki, zaklęcie do ciężkiego pancerza, drobny klejnot dusz i no już, już niedużo. Do kowalstwa, drobny klejnot dusz. Mm, złotych naszyjników dwadzieścia pięć, o kurde, kto nam to wszystko odkupi. E, dobrze, to to jeszcze. Ukradzione, o kurde. Mm, srebrny pierścień z rubinem. Do przywołania damy i też. O, jeszcze, u, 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 teraz to faktycznie, teraz ja będę, mam jeszcze sporo rzeczy, co mógłbym. Teraz ja na pewno chcę dobić do tego najwyższego poziomu. Zaklęcie damy do strzelectwa. Nie. Klejnot dusz damy pospolity. Aha. I do regeneracji kondycji. I dajemy ten jeszcze pospolity i... Nie! Dobijemy, dobijemy do tego, dobijemy. A, współczynniku leczenia. Regeneracja zdrowia przyspieszona trzynaście. Aha, o to chodzi. Jeszcze, jeszcze. Dobijemy, dobijemy, dobijemy. Yes! Kowalstwo, poproszę kondycję zwiększenie. Zwiększenie kondycji. Ach, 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 ach. Ebonowe kowalstwo. Jeszcze tylko dwa perki. Teadryczne i smocza. I będzie.
Przyby... Ten przeklęty... Hmm.
Co mamy na sprzedaż?
Wyglądasz mi na maga. Myślę, że docenisz to.
Mm. Sprzedajemy, sprzedajemy. No i więcej nie umiem mu sprzedać też. E, a co on mógłby mi sprzedać? Księga czarów, płomienie, bla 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 bla. Wielki klejnot dusz, pięćset czterdzieści. A...
No dobrze, i teraz ja mogę mu sprzedawać więcej teraz. Eee, złoty pierścień to, to... O...
Wiesz co? Jeśli masz zadatek, dołącz do Akademii Magów w zimowej...
No dobrze, i ruszamy. Ebonowe kowalstwo, nadchodzę. To jest deadryczna tarcza. Dedryczna tarcza. Dobrze, teraz ja muszę zalecieć do swojego domku, gdzie mam cały zapas ebonu. Mm.
Mówią, że Akademia węszy w Sartalu.
Mhm. No dobrze, dobrze, do domku. Ten tro- odcinek troszkę przedłużę, bo faktycznie mam ochotę, żeby to zrobić. Mm, I tutaj Lydia powinna na nas czekać, jak dobra żona.
Czego ci potrzeba, Tanie?
Gdzie ona? Aha, tu jest. Mm. No dobrze, co tu zostawiamy? Zostawimy... Nie, najpierw ja potrzebuję ten. E, tak. Bio, e, co ja zostawiam tutaj? Zostawiam na pewno te smocze kość czełuski. I ja biorę na pewno z kufru z powrotem mm, ruda malachitu, sztabka ebonu. Rzecz. Nie, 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 nie. Oj! Oj, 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 oj. Ach, kurde mać. Napełnia klejnot dusz. Ja pierdzielę. Krasnoludzki łuk. To też odstawimy. Oj, jeny. Tego mi jeszcze brakowało. Hm, smocze łuski. O! Jeśli się nie mylę, to mam jeszcze wszystkie te rzeczy typu sztabki, te, sztabki, czegoś tam, czegoś tam, czegoś tam. Ale mam mało tego ebonu, więc może być nieciekawie.
Nie twierdzę, że jest... Chcesz wyrządzić komuś krzywdę, czy lepiej się...
Ebon.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Mm. E, ebonowa rzecz. Co chcę? Chcę... Nie łuk, nie wielki miecz. Chcę najpierw mieć... No dobrze, teraz mam problem właśnie. Zbroję? Tarczę? Nie. Ebonową buławę. Buty może najpierw. Trzy sztabki. Rękawice mają dwie sztabki oraz hełm trzy. To będzie akurat sześć, osiem. Czyli buty, rękawice oraz hełm. Już nie mam więcej ebonu, żeby ulepszać. O jeny, dajcie mi teraz cut, zrobimy.